Cześć, jestem Smoker i jest ze mną.
StalkerFire.
A to jest nasza gierka Survival Games. Idziemy szybko na dół. Jak tam skoczyć, skacz! Mam troszkę inny nick, ponieważ, no wiecie, zajęty. Traxes tu jest, biję go.
A już można?
Tak. Skoczyłeś?
Ej, EQ mi zniknęło.
Biję go.
O kurde!
Tonę.
EQ mi całe zniknęło, nie wiem czemu. Niech mnie nie goni. Niech mnie nie goni.
Mam drewniany miecz.
Ja moje EQ straciłem, niestety. Nagle.
Tu nie ma żadnej... Tam jest Traxes. Kurde, zwiał mi. Jest. Złapię go.
Dobra, znalazłem mieczyk.
Ha. A, jaki?
Jezu, drewniany.
Zabiłem go. Jest. O, jest skrzynka.
<laughs> Znalazłem łódkę.
Hełm. Jedzonko. Mam hełm. Dwa.
A ja mam łódkę.
Tu jest jeszcze wejście na górę.
Nie wiem na co mi łódka, ale okej.
O, kolejne dwie skrzynki. <gasps> Dwa miecze kamienne. Ktoś idzie. Szybko, ubrać się. Ale mam dużo mięska. Złoty hełm. Dobra, idę. W piecyku.
Znalazłem butelki expa, nie wiem na co mi.
Dobra, bierz. Ja tu patrzę, co jest. Człowieku. Ja tu nawet na dach patrzę. Ile masz itemów dobrych?
Ja mam całą zbroję.
O, widzę cię, Filip, to ja, to ja.
A, dobra, dobra, tak już, już.
Masz miecz kamienny, za tobą. Oj, masz.
Dobra, dzięki.
Już chciałem cię atakować, ale spojrzałem na nick. Czekaj, trzeba iść do tego domu kowala. Chodź tu.
Nie masz butów? A, dobra, nie mam.
Nie mam.
Myślę, że mam.
Chodź.
Tutaj nic nie ma, to jest wyjście z tyłu. Polish dzwoni, czyli już jest.
Ale mi się lać chce.
Polish do mnie dzwoni.
Powiedz mu, że nagrywamy.
Teraz nie mogę, to jak skończymy, to się tylko doda.
Nie ma nic. Ja idę tu na górę, chodź.
Dobra, chodź już na Asasina.
Tutaj. Chodź, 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 zwróć się, tu jest skrzynka chyba.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Mam skrzynkę, złoty miecz, chcesz?
Nie.
O, zaraz w gacie zrobię. Sorry, ale no na serio, zapomniałem się wylać przed SG. Ale super ta mapa, człowieku.
No.
Gdzie jesteś?
O, mam skrzynkę.
Ktoś tam też ma złoty miecz. Gdzie ty?
No, ja mam kamienny. Ja już właśnie schodzę na dół, byłem na górze, wszedłem. Wszedłem na górę.
Nie widzę cię.
Ja ciebie też.
Widzę cię.
I tu zwiedzam.
Czekaj. Idę tam do ciebie, czekaj. Ty tu po drabince. Stój w miejscu, no.
No jak mam stać w miejscu?
Normalnie, no.
Chodź... O, jaka fajna...
Wszedłeś po takiej wielkiej drabince?
Tak.
To poczekaj tam.
A tu... To tu jest zaje fajna mapa.
Mogę ci, później zrobimy sobie PvP. O, mojego... Uuu. Dobra tam.
Zejście, cieszę się.
Patrz po tam, gdzie masz te pochodnie, bo tam też może być. Tam nie ma. Dawaj szybko, musimy to skończyć. Ja zaraz, kurde, w gaciach mam pełno już. Ojeju. Tu ktoś stoi, nie. Ojej.
Wytrzymaj.
Nie mogę. Wow, już leci.
Oszczędź nam tego.
Już mam. O. O, niedobrze mi, aż mi się kupę chce.
<laughs> Jezu.
O, nie chcę cię widzieć później mojego kibla. O, patrz tu, a nie, tu jest piecyk, a w piecyku nic.
Wow, bym spadł.
Wow, ja też. To ja idę schodami.
Ja znalazłem jakieś tajne wejście.
O nie, skończmy to, zabij mnie. Gdzie masz to tajne wejście?
Nie wiem, gdzieś tam wszedłem. I teraz nie wiem, jak wyjść.
Wow, a ja gdzieś spadłem i jestem w wodzie.
Jesteś w wodzie, to zaraz jakoś wejdę do wody.
Czekaj, ale mam pełno w gaciach.
Tu wejdę. Tędy wejdę. Opsa, opsa, hops.
Drabina.
Jestem w wodzie.
O, tu są... O, mam łuk, ale nie mam strzał.
Ja mam dwie strzały.
O, widzę cię. Jesteś po drugiej stronie wyspy.
Co?
O, już mam pełno w gaciach. Fuck. Weź mnie zabij, proszę cię.
Na pewno.
Nie. A my tylko jesteśmy.
No właśnie. Co?
Nie, jeszcze Trucja.
Jest dużo osób. A no dobra, tylko Turcjan.
Nie, bo te czerwone nie żyją.
Dobra, to zabij... Gdzie jest ten jeden?
O, fuck you.
Bo to rozglądaj się, gdzie on jest.
Mogę go na Nodusie znaleźć.
Nie, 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 nie.
Znaczy na miłym chodzeniu po mapie. Nie no, poczekaj, weź mnie chroń, bo ja nie wytrzymam. Zaraz wracam, ludzie.
A nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jest! Dobrze. Dwa serduszka zostały. Bardzo chwilę poczekamy na aż wróci Smoker i zaraz idziemy na kolejną arenę. W międzyczasie dużo tu do pokazania nie ma, bo jest tylko ta kula, z tego co widzę. Ale... A w sumie to nie tylko ta kula, jest też jakiś escape, można sobie przejść na mapie. Znaczy na serwerze tutaj. Znaczy, jeżeli ktoś by chciał tutaj pograć na tym serwerze, to dam IP w opisie.
Zabili mnie, czy...
Tak, ale ja go zabiłem i wygraliśmy.
To tak. A już skończyłeś?
Nie, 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 ciągle. To może teraz chodźmy na escape. Albo dodajmy DW.
Tak. Tak, dodajmy DW i chodźmy na Escape. Więc komentujcie, lajkujcie, jeśli się podobało.
Ale nie, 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 jeszcze nie kończymy. Jeszcze nie kończymy.
Wiem. No to poczekaj, dodam tego DW.
Tylko przed tym napiszę nagrywałem. Gdzie jest DW? Gdzie on jest? Oto, nie, to nie on.
Dobra, dodałem go.
Pomyłka.
Siemka.
DW, nagrywamy. Przywitaj się z widzami naszymi.
Nie chce mi się, siema.
<laughs>
Cicho cię słychać.
To jest Polish Gamer, gdyby co.
Pojem kiełbaskę.
I...
Też nagrywa...
I idziemy na escape'a?
Ej, też nagrywa...
Tak.
Ej, to ja też chcę.
No tak, tak.
To chodźcie tam na górę wejdźcie.
My już... Filip wygrał kolejnego... Tego. Filip jest...
SG.
Dajcie mi IP, to ja też nagram.
No na tym serwerze, co graliśmy.
Przecież... Tutaj, patrz, tu jestem, chodź tutaj.
To nie chce mi się, to jest głupie. Albo dobra.
Dobra, idę na escape'a.
<clears throat> Czekaj, to ja też nagrywam. 3, 2, 1. Siemka, z tej strony Polski Gameplayer.
Dawaj.
I dzisiaj nagram Escape'a z Smokerem i
Stalker Fire.
Stalkerem.
StalkerFire, no. Dobra, to chodź.
Chodź tam. Kliknij na... Chodź, wróć. Kliknij na tabliczkę. Oczywiście my już jesteśmy w trakcie nagrywania.
Aha. Nie lataj tak.
ADW. Ej, dobra, zaraz wracam.
O.
O, i teraz patrz.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Dobra, Smoker dojdzie.
Dojdzie, <laughs> haha, w łóżku.
<laughs>
Nieważne, nieważne.
Jezu, jak ja nie lubię chodzić po drabince.
Dobra. O, dobra, to będzie ciężkie.
Dobrze, już jestem i gdzie wy?
Wchodź tu na górę już.
Dobrze.
To będzie ciężkie, ponieważ ja już znam tą mapkę, więc... <laughs>
Na pewno nie.
Znajdź przycisk, znajdź przycisk.
Już znalazłem.
Co?
I teraz tędy się idzie. Tu w prawo.
Skąd? A, to jak ty tu znasz wszystko, to...
Nie znam wszystkiego, znam trochę tylko. Ale nie wiem, jak się stąd wychodzi.
Tu się pogubiłem już.
Wiem tylko, gdzie był przycisk.
Ja się już zgubiłem.
A ja nie wiem, jak się wychodzi.
I...
Ej, serio się zgubiłem. Fuck.
Ja biegnę za tobą.
A ja nie wiem, gdzie się wychodzi stąd, więc...
Ślepy zaułek. No i jesteśmy przy punkcie wyjścia.
A
Dobra, ja nie kapuję, o co chodzi.
tu chodź, masz coś. A dobra, nic nie ma.
<laughs> Tu masz chodź.
Jak? DW, gdzie ty jesteś?
Tu.
O, tutaj, tutaj, tutaj.
A chcesz wyjść?
Nie.
Ja znam jeden no przejście, ale tam jest zamknięte wszystko za mną.
Ale my cię zgubiliśmy, DW.
Tędy. Tędy. Teraz tu, w prawo. I tam masz prosto.
A, wyszedłem.
Ale to nie ma wyjścia.
A gdzie jest wyjście?
Ej, kliknij guzik, kliknij guzik.
Kliknij guzik.
A gdzie on jest?
Idź tam o.
Tam. Tam na początku.
Na drzewo. Pod drzewem.
Gdzie?
W dupie. Pod drzewem.
Pod drzewem.
Tak, chyba kondom.
Śmiałbym się, jakbyś spadł do lawy.
Nie ma pod tym lawy, bo sprawdzałem.
Ciekawe pod jakim drzewem.
No ja pierdolę.
To ty idź, DW.
Pójdę.
A nad tobą? A też nie ma.
Patrz, Filip. Chodź, chodź, piesku.
Tak, ten przycisk uruchamia ten wejście.
Ogarnij.
Masz, widzisz?
Patrz. Szybko.
Uruchomiło się?
O Jezu, czemu mi tak spadły FPS-y?
Jak uruchomicie go, to biegnijcie szybko do mnie.
Tak. Głód mi a.
Otworzyło się. A, fuck. Nie przeszedłem.
Jest, jest, jest! No kurwa, jest! Yeah!
Nie przeszedłem.
Parkour!
Ja przeszedłem.
Po co? Fuck, już spadłem.
Fuck you.
Ale był...
To weź tam idź szybko teraz ty. Bo już tu wszedłem.
Dobra, i teraz widzicie, kto tu jest Escape Master.
No ja przeszedłem.
Ja też przyszedłem. <laughs>
<laughs> A spadłeś z głupiej wody.
To było zaplanowane. I tak tam nie wchodzisz.
A, no to sorry. Kurde.
Fuck.
Zgubiłem się.
Szkoda, że nie ma PvP, bo by było fajniej.
No bardzo.
Ja bym cię trollował.
No wiem.
Kurde.
Fuck. Nie lubię tej wody.
Jest! <laughs> Byłem już.
Nie umiem, nie wiem, jak się używa woda.
Woda. Nie wiem, jak się używa woda.
A ja nie mogę tego przejść.
Ja już nie mam głodu. Nie mam już głodu.
No to się wracaj.
Nie no, mogliby skrzynki z jedzeniem postawić.
No jestem. Kurde.
Fuck.
Porażka.
Ja tam w ogóle z ciebie.
Żal! No weźcie pomocy.
<laughs> Jak mam ci pomóc?
Naciskaj z 20 razy ten guzik, zaspamuj.
Jestem. O, dzień dobry.
No spadaj.
Ej, kto cię bije? W.
Ty. Nie wiem właśnie.
<laughs> Ty giniesz.
Ale mnie często ktoś bije. Jakiś skok.
W jakim <laughs> Wiem, ładnie.
No nie <laughs> nagrywam tego, bo to będzie trolling.
Nie no, zaraz to wszyscy przejdziemy ładnie wszystko. O, tak, i jeszcze lód i drabinki, genialnie.
Ach.
No co to za problem? Ja te płotki tylko przeskoczę, to już przejdę.
Ja drabinki lubię.
No.
Patrz, jak mi dobrze idzie.
No kur...
Kurde, ja już głodu nie mam.
Ja też nie. Ja mam połowę jeszcze, ale...
Ja! Sprint mi nie wszedł.
No znowu mnie bije!
A ja byłem już przy samym rogu. Tam to by było proste.
Chyba ty.
A w sumie to nie.
<laughs> Ja skaczę obok tego płotka. Jakoś na escape'ie lepiej mi szło.
Skacz...
Mi w ogóle nie.
Skacz z tego najbardziej wysuniętego.
Co, chyba ty.
No tak, patrz, tutaj samego rogu musi skoczyć.
To chyba ty.
Jak ja już sprinta nie mam.
Ja teraz już nie mam.
O kurde. Za daleko skoczyłem.
A nie mam jeszcze.
Nie, to jest głupie. Chodźcie, nagramy własnego escape'a.
Nie no.
No nie chcę mi... <gasps> Zróbmy parkura.
Jest.
<laughs>
No gramy to... To może dokończmy, co?
Teraz smokera coś bije.
Ty!
Ja cię nie mogę uderzyć.
Ale jak jestem w rogu... Nie, ja tam nie doskoczę już. Filip.
Mi się nie chce.
Filipie, ostatnia nadzieja.
Ostatnia nadzieja, bo mi zostało pół tego, pół głodu, jak to zniknie, to... A i mamy taki zamiar nakręcić wojnę gildii.
No.
No i takiej nie nakręcimy.
Ja no, kiedyś...
Dobra, nieważne. Ale nie, już zrobiliśmy w sumie ten zamek na jednym serwerze.
Kiedyś nakręcimy. Nic, nic nie mów.
Bo czemu?
Nieważne. No.
Ja nawet tam nie dolecę, nie no człowieku.
Ja już nie mam sprinta, to ja na pewno.
No bo to idziemy na SG, tak?
No SG join.
Tak.
Nie no to co wpiszemy? Escape Parkour SG.
Ej, no, Escape to nie jest, bo... No bo Escape'a nie było.
Dobra.
Tak, tego nie było, tego się nie wytnie, ale też tego nie oglądaj.
SG4, SG4 na 3, dobra? Raz, dwa, trzy. Teraz.
Jestem.
Ja też.
A ja nie.
Znowu to...
<laughs> Dobra, jestem.
No dobra, nieważne.
A.
A ja, ale mam niezładowane czanki. Ono ma załadowane.
A ja mam straszne lagi, nie wiem czemu, ale... Far mam.
No właśnie, tylko my jesteśmy. Dawajcie SGWT. Gramy w trzech.
SG kurde, SG4.
Zaraz cię admin za spam wywali.
Ej, jaki jest najdalszy widok mgły?
Mogły? Nie, <laughs> znaczy mógł. Nie wiem.
Tiny, far, normal, short.
To jest render distance.
Ja se fardać nie mogę, bo na far to mi Minecrafta wywala po jakimś czasie.
Marciniak 1922.
Czyli far jest najdalszy.
Tak.
I co z tego? Też nagrywam się z tego i się nie podniecam. No jasne, że tak.
Czekamy.
No Boże.
Ogarnij się, ludziu.
Ludziu?
No. To jest polski.
To jest człowieki. To są człowieki.
SGWT.
Polski probiocz.
Dobra, za 60 sekund się zacznie.
P.
To jeszcze
Al.
I tak mnie od razu zabiją, więc nie masz.
Ej, dobra, wiecie co?
O, Marciniak 1922.
My w trójkę na nich dwóch, co?
Zabiję cię, chuju.
Dobra, my się postaramy nie bić teraz, DW.
No, sorry, że wtedy Smokera zabiłem, ale ma inny nick. <laughs> Tak. Żeby nie było, chcę sobie zagrać, a nie być na YouTube. Trudno, będziesz. Ej, na 3 napiszemy, ale będziesz. O kurde, zaczyna się.
Ej, Filip.
Dobra. Bierzcie skrzynki obojętnie jakiej wywalicie.
Nie, nie.
Konie.
Ej, no dobra, spoko, żartik taki.
Moje.
Kto mi zabrał miecz?
Nie wiem.
Mam miecz.
Ja uciekam.
Ja też.
Ja za Filipem.
Filip za mną. I Marcinak, zabijamy go.
Biją mnie! Biją mnie! Biją mnie! No dzięki. Padłem.
No mnie też zabili. Dobra, to było ten SG.
Nie, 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 nie. Nie, jeszcze nakręcamy.
Dobra, jeszcze jednego. To my razem ze Smokerem nakręcimy SG3.
Nie, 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 nie. Czekamy na Filipa.
Nie chce mi się SG3.
Pecha masz.
To sam nagram.
To cześć, to ja cię wyrzucam z kompy.
Nie.
No właśnie. To wychodź.
To chodź na SG...
Nie.
Jest mieczyk.
SG3. Na SG3 chodźcie, bo jestem ciotą i nie zawsze.
Ale Filip zaraz padnie.
Słucham, znalazłem mieczyk.
Smoker 1, 2, 3, 4 nie żyje.
<laughs>
Ej, mam nadzieję, że tu nie mam mobów.
No nie wiem, zapomniałem włączyć Sizera i będzie do dupy, ale dobra, nieważne.
O kurde! O fuck, nie widzę.
SG Join 3, chodź.
Dobra, to by było na tyle.
No chodźcie, SG Join 3.
Aha, dobra, no to na trójkę. To mam.
SG Join 3 szybko. No nareszcie. Tak, dobre, dobre dzieci. Dobre, ja lubię dzieci. I co, DW, zabiłem cię, ale nie wrzucisz tego na YouTube, bo wiesz, że jesteś słaby. Dziecko jeszcze nie zrozumiał, że to jest tylko gra. O. Ej, hejtujemy go. Ej. Kurwa, nie umiem napisać hejtujemy.
Zhejtujemy cię.
Zhejtujemy cię.
Nie wiem, czy dobrze piszę. Polski język, trudny język, ale okej.
Nie upokarzaj się. Ja jestem analfabetą i będę pisał tak, jak chcę. Ciemga, ludzizga. Ludzizga.
Ej no,
Zły jedź.
nie będę go w czasie obrażenia obrażał, bo jeszcze coś sobie pomyślą.
Ja piszę jak... O, kotek jest na Skype'ie. Ja jestem normalnie English Pro, znaczy Polish Pro.
<laughs> No.
Poczekaj.
Fap, fap, fap.
Oj tam, polski język, trudny język, to tam.
Fap, fap, fap.
Polish Pro. <laughs> Polish Pro.
<laughs>
O, Marcinak left the game. Chyba mu się nudzi. Czemu mnie zabiłeś? Bo cię nie uratowałem? Nie wiem, nie znam.
Pa, para, pa, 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 pa. Ej,
Czekaj, wszyscy piszą.
O, dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj.
za 10 sekund.
SG fotę. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Kurwa.
Go, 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 go!
Tak, ja będę pierwszy, bo jestem najlepszy, jestem the best.
Ja idę.
Złote jabłka mam. I miecz, ja też.
Miecz.
<gasps> Tunika. Znaczy twoja... Nieważne.
<laughs> Znaczy twoja co?
O nie.
<laughs> Twoja...
Ej.
Minecraft PC. On ma złoty miecz, znaczy żelazny, a ja nie chcę bijać.
Uwaga, dawaj go, dawaj go!
Dobra, zjemy złote jabłko i bijemy.
Gdzie wy jesteście? Ja nic nie mam.
Bijcie go! Bijcie hakera.
Ja nic nie mam.
<gasps> Bo...
On...
Zabrałeś mi wszystko, dzięki.
Nie, masz żelazny miecz.
O, mam żelazny miecz i mam kamienny miecz.
Ej, dobra, szukamy skrzynek i...
Ej, ja nie mam nic.
Trudno. Gdzie jesteś?
Ej, szukamy skrzynek i się bijemy.
Chodź, dam ci ten, dam ci miecza. Miecza.
Wszedłem w jakiś rów.
Mam miecz.
Krótko mówiąc.
Dobra, ja szukam skrzynek na X-rayu. X.
Nie ma tak.
Czemu? A ja wiem, gdzie tu jest skrzynka chyba jedna, ale pewnie i takiej, pewnie i takiej, pewnie i tak nie.
Wiem, że jest na górze.
Jest Devil, coś tam cienki jesteś, nagrywasz, jak jest 6 osób. Mogło wejść więcej, Jezus. Jak mi żal takich ludzi.
No.
Nie, dobra, nieważne.
Okej. <laughs>
Jest nowym graczem. Ta, chyba ty. Ja zjem sobie złote jabłko z nudów. Ej, kto jest w ogóle jeszcze? Gra.
My.
Jest jeszcze... No my, to dawaj, na spawn i nawalamy.
Nie, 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 nie. Szukamy itemów. Ty masz żelazny miecz. Chciałbyś tak łatwo, co?
No i co z tego? Ja was nawalać idę. Oprócz Stalkera, bo Stalkera
No dobra, nieważne,
Ej, no nie ma tak.
mi też czasem klatkuje, no to kurde.
chciałem coś później odpisać, ale nieważne.
Dobra, jak skończymy nagrać, to sobie z nim pogadamy troszeczkę tak.
Tak.
O, skrzynka.
Zresztą zaraz po tym zrobię krótkie ścięcie i trochę pogadamy, dobra?
Dobrze. Może ma Skype'a będzie lepiej. A pewnie mnie znowu źle słychać, bo moje słuchawki są do dupy. Gówno.
Znalazłem coś ciekawego.
A ja chcę kolejną skrzynkę i chcę żelazny.
A ja was nie widzę.
A ja znalazłem jakąś twierdzę, jakąś, nie wiem, coś.
Nie no, żelaznego, nie no, oczywiście.
Gdzie wy jesteście?
Mamy... Ja w ogóle wyszedłem z jaskini, jestem na normalne dżunglę, jakiś grzyb mi tu tam wielki rosły.
Chodźcie wszyscy na spawn. Na spawn wszyscy.
A, tu ta skrzynka, którą odkryłem.
Nawet mechanizmy znalazłem.
Chodźcie na spawn.
O nie.
Turu, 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 turu. A ja wiem, gdzie tu jest spawn.
O nie. O nie, o nie, o nie.
Idź do góry.
O! Skrzynia.
Fuck.
Jezus.
Pusta.
Ty z twoim X-rayem.
Nie mam.
Nie, nie.
Zresztą ci mogę współdzielenie włączyć.
Nie chcę.
No jak mam tu doleźć do wody?
No właśnie.
<gasps> Marcinak zginął?
Więc zamknij mordę i do miecza.
Ragi faja. Jeszcze my zostaliśmy, to dawaj nawalamy.
Nie no! Szukaj itemów.
Boże, bo wiesz, że przegrasz, bo jesteś ciotą.
Ty jesteś ciotą, masz żelazny ten.
Nie obrażajcie się, no ludzie.
Chcesz się bić? Chodź na spawn. Spawn.
Nie, nie idę tam do ciebie.
Bo się boisz, bo jesteś ciotą.
Tak, boję się.
Ale mi klatkuje trochę.
Znalazłem dużo skrzynek.
Ej, Filip! Dawaj go zabijemy.
Dobra, dawajcie. Ja czekam na spawnie. Ziomki.
Chodźcie, koteczki.
Ej, czemu mi EQ znika?
A jaki masz żelazny miecz?
Ja?
Ty wiem, że masz.
Ja mam kamienny.
Dawajcie, kociaczki.
Znaczy Jezu, nie kamienny, tylko...
Drewniany.
Dokładnie.
O fajnie, łódkę znalazłem.
No dawaj, chodźcie na spawn, nie chcę was w końcu rozwalić, no.
A tak dokładnie mam to, a tak dokładnie mam trzy kamienne. Znaczy trzy drewniane, Jezu.
Jezus, my nie umiemy kręcić SG.
Czemu?
Survival Gamesa. Bo co chwilę wszystkie rozwalamy, albo oni nas od razu rozwalają.
A ja idę na spawn.
Przecież jeszcze żyjemy. Poprzednią rundę też wygrałem. Więc o, nie jest tak źle. Dobra, idę też na spawn.
A jak? Ty nie wpisuj spawn.
<laughs> No.
Po co? Ale faktycznie, dobra, wiem.
Co?
Czekaj, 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 jak ja mam tu dojść? Czekaj, bo ja...
Cześć, ja szedłem tamtędy.
A ja nie wiem, którędy szedłem.
Ja wiem, jak dojść na spawn.
Ale dajesz na niego, co?
Na kogo?
Dobra.
Na DW. Jestem.
Na DW. No to come on, gdzie jesteś?
Idę.
Ej, czekaj, już idę w twoją stronę.
Czekaj. Zjem sobie jabłuszko. Tu nie ma skrzynki, nie ma.
Tak jakoś przyszedłem z góry bardziej.
A tu? Też nie.
Stamtąd.
Dawać.
A tu?
No dawaj!
Patrzę po drodze!
Pipa.
Jest, mam.
Nie.
Stąd przyszedłem. Tak, stąd.
Jest.
Ej, to dawaj na niego.
Wielka ciemność, teraz nic nie będzie prawie widać, ale... Okej.
Masz.
Idziemy na niego?
Ja <laughs> widzę, jakie fajne światełko w tunelu.
Dawać. Ale mnie klatkuje trochę, ale...
Światełko w tunelu.
Idziemy na niego?
No dawać, no.
Wszystko jedno.
Ja was nie widzę, no.
Dawaj go.
Come on, come on.
Jestem.
Dawaj, ja też.
Nie wiem, biję kogo widzę pierwszego.
Nie, jego bij, dawaj.
Założę się, że też zginę. Założę się, że mnie zabije, ale okej. Nie wiem, kto to jest. To jest DW?
To jestem ja. Ja jestem tak, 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 tak. Jak mnie zabijesz.
On mnie zaraz <laughs> A bo tu miałeś Irona i miałem drewniany. Wood.
Odejdź ode mnie, ja nie mam życia, odejdź ode mnie.
No, Marciniak left the game. Fajnie.
Pogadałem sobie z nim później.
No co uciekasz, tchórzu?
To ty uciekasz. Tylko ci się wydaje.
Dobra, zakręcę sobie ostatni SG i na razie kończymy, co?
Come on.
Gdzie jesteś?
W dupie. Kurwa mać.
A, smoker.
Jest. I co, z słabszym EQ przegrałem.
Ci w dupie.
Boże, wygrałem.
Znowu przegrałem.
<laughs> Z lepszym EQ przegrałeś.
Dobra, nieważne.
Cienia.
No to na dzisiaj kończymy.
Tak.
Tak.
Buziaczki.
Nagramy jeszcze Escape'a.
Oba, to cześć wszystkim. Oba, DW.
Dobra, na razie.
Oba, cześć wszystkim.